Spójrzcie, jakie zaczęły się tutaj widoki teraz i serpentyny. Miłe dla oka i miłe dla tej silnej ciężarówki. Znaczy dla silnego jailbreaka. Naprawdę góral jest tutaj tak silny, że hamuje tą ciężką ciężarówkę. Mam 30 ton na pace i ta bestia sobie daje niesamowicie radę z tym. Takiego górala to jeszcze nie miałem. No i widoki zapierające dech w piersiach. Łakie serpentyny! Dobrze jest! Fajnie. No popatrzcie, co jest po mojej lewej stronie, bo jest kurde taki ogień widok. Wow. Jezu. Cudownie. Jaki most przed nami. I ten znak 80 km wjazd na most. Na zakręcie. Jakbym tutaj wjechał 80 km na godzinę, to bym musiał się katapultować. Ależ widok.
Dawid ma wprawdzie całkowity zakaz zatrzymywania się, ale ponieważ tuż obok mostu znajduje się komisariat policji, tym razem postanowił zrobić wyjątek. Ma dość ciągłej jazdy.
W końcu udało mi się zatrzymać i wyjść z ciężarówki, bo zobaczyłem tutaj taki stary most na tych przełęczach. A tutaj to jest chyba... Łow, mordę! Jakiś bajer. Wiecie, do czego to służy? Żeby zrobić sobie chrzest, zanim się wejdzie na most. I teraz możemy zwiedzać. Chodźcie, kochani! W końcu wyszedłem z ciężarówki! Zobaczcie, to jest most, który tutaj został zbudowany w 1879 roku przez Brytyjczyków. Czyli jesteśmy na starym moście. A tam jest most, którym właśnie jechałem i zauważyłem to cacko. Tam jest kolejny, zapewne kolejowy, ale widok jaki tutaj jest. Fajna odskocznia od tej ciężarówki. Tutaj myślę, że jeżdżą jeszcze samochody i tam, gdzie przeszedłem chrzest, to zapewne podjeżdżają jakieś cysterny, nabierają wody. Ale mi chlupie w buta. Wiecie co, jak stoję, idę po tym moście, to staram się cofnąć w czasie i pomyśleć sobie, co tutaj czuli ludzie. Jak zobaczyli tutaj tą zieleń, tą przyrodę, to wszystko, to się po prostu w tym zakochali. Ale teraz wyobraźcie to sobie, jak to wyglądało lata, lata temu. Dziko i pięknie. Mnóstwo zieleni, woda.
A wiecie, czym jest woda w Afryce? Gdzie większość rejonu to jest pustynia i tylko pada przez 4 tygodnie w roku, a reszta to jest susza. A tutaj non-stop. Zielono i pięknie nawodniono.